Dzień dobry. Chcielibyśmy porozmawiać z Wami o mobbingu. W naszej prezentacji skupimy się na sytuacjach powtarzających się w firmach w Polsce i nie tylko, na statystykach związanych z przejawami mobbingu w naszym kraju. Opowiemy Wam o tym, czym jest mobbing, jak się przejawia i jak z nim walczyć. Pokażemy Wam najważniejsze informacje o mobbingu czarno na białym. Zacznijmy od historii Tomka, który dołącza do zespołu w pewnej korporacji. Tomek ma wiele ciekawych pomysłów na to, jak usprawnić pracę zespołu i podnieść jego efektywność. Niestety, jego koleżanka Ania obawia się zmian i chce, żeby wszystko zostało po staremu. Żeby uniemożliwić Tomkowi dzielenie się swoimi pomysłami, namawia innych współpracowników do tego, żeby nie informować Tomka o spotkaniach zespołu, jednocześnie go z niego wykluczając. Brzmi znajomo? Przejdźmy zatem do liczb. Jak na pewno się domyślacie, te statystyki przedstawiają sytuacje związane z mobbingiem. Zacznijmy od najmniejszej cyfry, czternaście procent. czternaście procent badanych osób było ofiarami przemocy fizycznej w pracy. Tak, dobrze usłyszeliście, przemocy fizycznej, czyli wszystkich czynności skierowanych przeciw ciału ofiary. Dalej mamy trzydzieści dziewięć procent, które mówi o tym, ile osób doświadczyło dyskryminacji w pracy. czterdzieści sześć procent badanych było ofiarami mobbingu w pracy i tyle samo doświadczyło wykluczenia ze strony pracowników. pięćdziesiąt trzy procent badanych było ofiarami przemocy słownej ze strony współpracowników lub pracodawców. sześćdziesiąt trzy procent doświadczyło nieodpowiedniego traktowania przez przełożonego, a aż osiemdziesiąt pięć procent odczuwa stres w miejscu pracy. Skoro już o tym mowa, czym jest mobbing? Biorąc pod uwagę, że z raportu Koalicja Bezpieczni w Pracy wynika, że aż dwadzieścia dwa procent ankietowanych nie spotkało się z terminem mobbing lub nie jest pewna, czym mobbing jest, warto, żebyśmy powiedzieli sobie, jaka jest definicja mobbingu i jakie inne przejawy dyskryminacji możemy spotkać w zatrudnieniu. Regulacje prawne dotyczące mobbingu zostały ujęte w dziale czwartym Kodeksu Pracy zatytułowanym Obowiązki pracodawcy i pracownika. W myśl paragrafu pierwszego artykułu dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy pracodawca zobowiązany jest do przeciwdziałania mobbingowi. Obowiązek ten oznacza zakaz stosowania mobbingu przez pracodawcę oraz osoby działające w jego imieniu. W paragrafie drugim określono, że mobbing są to działania lub zachowania dotyczące pracownika lub skierowane przeciwko pracownikowi, polegające na uporczywym i długotrwałym nękaniu lub zastraszaniu pracownika, wywołujące u niego zaniżoną ocenę przydatności zawodowej, powodujące lub mające na celu poniżenie lub ośmieszenie pracownika, izolowanie go lub wyeliminowanie z zespołu współpracowników. Przykład Tomka przedstawiony przez nas na początku prezentacji idealnie obrazuje właśnie izolowanie i wyeliminowanie Tomka z zespołu przez Anię.
Zgodnie z kolejnymi paragrafami artykułu dziewięćdziesiąt cztery z indeksem trzy, nękanie lub zastraszanie, aby nosiło znamiona mobbingu, ma mieć charakter długotrwały i uporczywy. Co prawda nie jest możliwe dokładne określenie okresu mobowania, lecz przyjmuje się, że powinno ono trwać około sześciu miesięcy. Warto jednak podkreślić, że Sąd Najwyższy w wyroku z dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące piątego roku stwierdził, że za mobbing można uznać nękanie czy zastraszanie trwające nawet tylko przez jedną dniówkę roboczą. Jest to oczywiście trudne do udowodnienia, niemniej wszystko zależy od okoliczności, zebranych dowodów i formy działań mobbingowych. Pewne jest natomiast, że mobbing nie jest sytuacją jednorazową, a procesem oraz zachowania muszą mieć charakter powtarzalności. Mobbing może mieć różne formy. Najpopularniejszą z nich jest mobbing pionowy, czyli szef-tyran, który występuje, kiedy pracownik jest szykanowany przez swojego przełożonego. Mobbing poziomy można nazwać po prostu okropny kolega z pracy. W tej sytuacji to współpracownik szykanuje swojego kolegę lub swoją koleżankę. Kolejnym rodzajem mobbingu jest mobbing bezpośredni, czyli wyzywanie, grożenie lub lekceważenie pracownika, e, oraz mobbing pośredni, e, występujący na przykład, gdy z pozoru neutralna sytuacja narusza prawa osoby lub grupy. Chodzi na przykład o sytuację, kiedy pracodawca przyznaje specjalną premię osobom pracującym powyżej czterdziestu godzin tygodniowo, mając w zespole osoby niepełnosprawne, mimo że norma dotycząca niepełnosprawnych to trzydzieści pięć godzin tygodniowo, a praca w godzinach nadliczbowych jest niedozwolona w przypadku osób niepełnosprawnych. W związku z tym tacy pracownicy tracą szansę na uzyskanie wyższego wynagrodzenia. Jakie są zatem fazy mobbingu? Faza wczesna, czyli przygotowanie. Jest to mo- moment narodzin mobbingu, najczęściej wynikający z nierozwiązanego lub nieodpowiednio zakończonego konfliktu. Mogła to być błahostka, która osobiście dotknęła daną osobę lub kwestia zagrożenia pozycji mobera. Konflikt przeradza się ze sporadycznego sporu w regularną wojnę. Ma na celu jak najmocniej umniejszyć pozycję ofiary mobbingu, a nawet wyeliminować ją ze środowiska pracy. Prowokowanie zaczyna się od delikatnych form, jak utrudnianie przepływu informacji, niechęć do dzielenia się wiedzą, czy pomijanie w zgromadzeniach związanych z pracą. Ma to na celu późniejsze podważanie kompetencji i zaangażowania w pracę. Ofiara mobbingu najczęściej nie zdaje sobie sprawy z tego, że mobbing już się zaczął, przez co nie może poprawnie ocenić sytuacji. Pojawiają się pierwsze oskarżenia o niedopełnienie swoich obowiązków, często bez argumentów.
Kolejna faza to faza eskalacji. Jest to faza walki ofiary. Mober zaczyna wykorzystywać wcześniej przygotowany grunt. Uwagi wobec jakości pracy są coraz częstsze i przestają być przekazywane w cztery oczy. Zaczynają się głośne przytyki, na które z frustracji ofiara reaguje nerwowo. Ofiara mobbingu zaczyna być postrzegana jako nierzetelna przez coraz większą liczbę współpracowników. Przez to nie może liczyć na wsparcie. Stara bronić się samodzielnie, przedstawiając logiczne argumenty. Te jednak niczego nie dają. Każdy jest zajęty swoimi sprawami i izoluje się od słuchania kolejnych narzekań na wrednego szefa lub kolegę. Zresztą, jeżeli ktokolwiek próbuje stanąć po stronie pokrzywdzonego, również oberwie. Nikt nie chce ryzykować własnego spokoju dla obcej osoby. Te warunki bardzo sprzyjają moberowi. Ofiara mobbingu zaczyna wyraźnie odczuwać stres, pojawia się zwątpienie, rezygnacja i strach. Kolejną fazą jest faza zaawansowana, czyli nasilenie agresji mobera. Ofiara staje się kozłem ofiarnym każdej sytuacji w firmie, nawet jeżeli nie jest bezpośrednio związana ze sprawą. Łatka została przyklejona na dobre, mober odcina kupony i stosuje coraz więcej zagrań. Mogą to być poważne pomówienia, rozsiewanie fałszywych informacji, fabrykowanie dowodów. Otoczenie separuje się niemal całkowicie lub tylko udaje zainteresowanie problemem. Część współpracowników zaczyna wręcz ignorować samą obecność ofiary mobbingu. Skumulowany stres prowadzi do emocjonalnych reakcji, a nawet wybuchów agresji, co tylko pogarsza sprawę i wizerunek. Mober, mober osiąga cel przedstawienia ofiary jako tej złej strony. Ofiara mobbingu przestaje być w stanie poprawnie wykonywać nawet podstawowe obowiązki, czym tylko potwierdza wykreowaną opinię o niekompetentnym pracowniku. Faza ostateczna, czyli degradacja ofiary. Jeżeli do tej pory osoba mobowana nie zrezygnowała z pracy, mober wkracza na pole osobiste. Sytuacja wychodzi poza miejsce pracy i zaczyna odbijać się na rodzinie poszkodowanego. W mniejszych miejscowościach z jedną szkołą bardzo łatwo można dostrzec przeniesienie konfliktu na dzieci. Nagle twoim dzieciom nie wolno bawić się z innymi. Twoja druga połowa nie jest już witana w osiedlonym sklepiku ta- z taką życzliwością jak kiedyś. Twój samochód przypadkiem się porysował. Nawet jeśli zrezygnujesz z pracy na tym etapie, mober może wystawić ci niepochlebną opinię. Po czym możemy poznać w takim razie, że jesteśmy mobowani? Każdy mober ma swoją taktykę. Tak, pierwszą taktyką, o której powiemy, jest taktyka utrudniania wykonywania pracy. Jest to najlżejsza forma mobbingu, często ignorowana i tłumaczona, że ten typ już tak ma.
Nie usprawiedliwiaj, to początek mobbingu. Mamy tutaj takie sytuacje jak ograniczanie dostępu do informacji, brak dzielenia się wiedzą i doświadczeniem, pomijanie w spotkaniach służbowych lub zarzucanie obowiązkami. Druga taktyka to taktyka pomniejszania kompetencji. W tej sytuacji nieważne jest, co zrobiłeś, czego nie zrobiłeś, albo czy w ogóle miałeś z tym coś wspólnego. Ta taktyka charakteryzuje się przypisywaniem sobie cudzych zasług, dyskredytowaniem osiągnięć, poddawaniem umiejętności w wątpliwość, ciągłą bezpodstawną krytyką i upominaniem. Następną taktyką jest taktyka izolacji. Mamy tu do czynienia z odseparowaniem miejsca pracy, utrudnianiem komunikacji z innymi, unikaniem rozmów, po prostu traktowaniem jak powietrze, czy niedopuszczaniem do głosu. Następną taktyką jest taktyka upokorzenia. Taktyka ta często jest mylona z poczuciem humoru. W rzeczywistości nic w niej nie jest śmieszne. Spotykamy się w niej z sarkazmem, nieodpowiednimi żartami, ośmieszaniem, zniesławieniem, również obraźliwymi gestami. Ostatnią taktyką jest taktyka zastraszenia, która wiąże się z przemocą ekonomiczną. Mamy tutaj na przykład obcinanie premii, nagród oraz nieprzyznawanie podwyżki lub awansu, przymusowym zostawaniem po godzinach, zakazem robienia przerw. Nie wiem, kojarzycie film Dzień Kobiet o pracy w sklepie Motylek i Pampersach? No właśnie. Wszystkie przejawy mobbingu wpływają na naszą pracę, na naszą organizację, a nawet na całe społeczeństwo. Skutki indywidualne to nękanie, zastraszanie, poniżanie, które trwa przez miesiące czy lata. E, wszystko to powoduje opłakany stan psychofizyczny ofiar. Długotrwały stres związany z prześladowaniami może skutkować bólami głowy, kłopotami ze snem, koncentracją, stanami lękowymi, wyczerpaniem emocjonalnym, stanami depresyjnymi, a także obniżeniem jakości pracy. Za tym idą również choroby fizyczne, w tym wrzody żołądka, udary, zawały, nawroty chorób nowotworowych. U niektórych ofiar w ostatniej fazie mobbingu specjaliści identyfikują zespół stresu pourazowego, porównywany do stanu psychicznego osób, które przeszły doświadczenia obozów koncentracyjnych. Ofiary często przebywają na zwolnieniach lekarskich, a ich system odpornościowy nie funkcjonuje prawidłowo. Te sytuacje przenoszą się również na relacje z najbliższymi, co skutkuje konfliktami w rodzinie, dramatem dzieci, ograniczaniem kontaktów z przyjaciółmi czy po prostu izolacją od świata. Skutki dla pracodawcy. W krótkim okresie czasu może się zdarzyć, że mobbing wpłynie na wzrost efektywności pracy. Ostatecznie jednak szykanowanie zawsze przynosi straty dla pracodawcy, również te finansowe.
Przykładem może być mobbing strukturalny, czyli styl zarządzania polegający na terroryzowaniu załogi w celu zwiększenia efektywności pracy. Takiemu mobbingowi bardzo często poddawani są pracownicy słabo wykształceni i posiadający podstawowe kwalifikacje. Pomimo możliwych krótkotrwałych efektów, ostatecznie nękani pracownicy stają się mniej wydajni, częściej korzystają ze zwolnień lekarskich, zmieniają pracę, dotyka ich zjawisko wypalenia zawodowego. Jest jeszcze jeden bardzo istotny aspekt związany z efektywnością pracy i negatywnymi skutkami dla pracodawcy. Często ofiarami mobbingu padają osoby bardzo dobrze wykształcone, posiadające wysokie kwalifikacje, ambitne i zaangażowane. Takie osoby są szykanowane przez mobberów, którzy boją się utraty swojej pozycji w firmie i którym, przynajmniej wedle ich oceny, trudno jest rywalizować na stopie czysto zawodowej. Mobbing generuje również straty globalne w całej gospodarce. Są to tak zwane skutki społeczne. Poza kosztami służby zdrowia związanymi z leczeniem osób mobowanych, państwo musi finansować również inne obszary, bardzo często powiązane z mobbingiem, programy walki z alkoholizmem, wypaleniem zawodowym, poradnictwo prawne czy też zasiłki. Jak w takim razie poradzić sobie z mobbingiem? Warto pamiętać, że wszystko, co odczuwamy w trakcie bycia mobowanym, jest normalne, a przy odrobinie pracy i dodatkowego wysiłku w dbaniu o siebie odzyskamy swoje życie. Co więcej, możemy wykorzystać to, co spotkało nas w miejscu pracy i wyciągnąć z tego wnioski i lekcję, aby się wzmocnić. Kluczem jest nie pozwolić, aby to, co ci się przytrafiło, definiowało to, kim jesteś jako osoba. W przeciwieństwie bowiem do naszego oprawcy, który miał wybór, my tego wyboru nie mieliśmy. Staliśmy się ofiarą, bo ktoś tak zdecydował. Nasz wybór jednak polega na tym, co z tym zrobimy. Jak więc możemy wspomóc siebie w walce ze skutkami mobbingu? Przede wszystkim zadbajmy o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne. Porozmawiajmy ze swoim lekarzem rodzinnym, jakie symptomy nam towarzyszą. Warto również skorzystać z pomocy terapeuty. Znajdźmy wsparcie emocjonalne i uznanie. Pamiętajmy, że w przypadku mobbingu jego ofiara oskarżana jest o stwarzanie problemów lub nawet bycie problemem w samym sobie. Ciągła krytyka, plotki, kłamstwa odciskają piętno, pozostawiając nas w osamotnieniu i bezsilności. Dlatego warto rozważyć znalezienie grupy wsparcia w okolicy lub po prostu założenie własnej. Znajdźmy potwierdzenie dla tego, czego doświadczyliśmy i uznajmy, że nie ma w nas nic złego. Odbudowanie poczucia własnej wartości i ogólnej pewności siebie będzie wymagało pracy, ale warto tę pracę wykonać. Warto również poszerzyć swoją wiedzę na temat mobbingu. Jeśli jesteśmy zdezorientowani tym, co nam się przytrafiło, poczytajmy na temat mobbingu w miejscu pracy.
Chociaż czytanie o tym problemie może być bolesne, na dłuższą metę pomoże nam pogodzić się z tym, co nas spotkało. Co więcej, wiedza na temat mobbingu przygotuje nas na przyszłe konfrontacje. Niektóre ofiary mobbingu w miejscu pracy stają się nawet rzecznikami lub liderami grup wsparcia dla innych osób, które cierpią z powodu mobbingu w miejscu pracy. Ważne jest, aby zmienić swój sposób postrzegania tego doświadczenia. Pozytywne myślenie przynosi wiele korzyści. Jeśli mamy trudności z samodzielnym myśleniem o sytuacji, która nas spotkała, na pewno warto zwrócić się do specjalisty, który pomoże nam przekierować procesy myślowe. Co więcej, starajmy się unikać poczucia winy z powodu sposobu, w jaki stawiliśmy czoła dręczycielowi lub czasu, jaki zajęło nam podjęcie działania. Te sprawy należą do przeszłości. Zostawmy je tam i spójrzmy w przyszłość. Znajdźmy zakończenie i nowy początek. Jest to częścią procesu leczenia i oderwania się od traumy, której doświadczyliśmy. Czasami znalezienie tego zamknięcia wiąże się ze zmianą pracy lub kariery. Ale pamiętajmy, że nasza tożsamość jest związana z czymś więcej niż tylko naszą pracą. Odkryjmy na nowo to, kim jesteśmy. Rozwińmy nowe zainteresowania, nowe hobby, nowe cele i nowe marzenia. Nie pozwólmy, by to, co nam się przydarzyło, miało wpływ na resztę naszego życia. Gdzie i jak zgłaszać mobbing? Najważniejsze, aby pamiętać, że mobbing, mający, jak już wiemy, długotrwałe skutki dla pracownika, pracodawcy oraz dla całego społeczeństwa, nie może zostać niezauważony. Jeśli widzisz sytuacje mobbingowe lub sam jesteś obiektem mobbingu, pamiętaj, żeby zgłosić to, poprosić o wsparcie. Gdy moberem jest współpracownik czy kontrahent, o pomoc najlepiej zwrócić się najpierw do pracodawcy. Jeśli ten jednak nie potrafi zapobiec aktom mobbingu, bądź jeśli to on sam jest moberem, pomocy warto szukać w działającym na terenie zakładu związku zawodowym oraz w Państwowej Inspekcji Pracy. Mobbing to przestępstwo, które jest karane grzywną. Ponadto pracownik zastraszany czy izolowany ma prawo otrzymać odszkodowanie za wyrządzoną krzywdę. Gdy w Twoim miejscu pracy dochodzi do niestosownych zachowań, należy natychmiast reagować. Gdy jesteś ofiarą, złóż odpowiednią skargę do pracodawcy, by powiadomić go o mobbingu wśród pracowników. Poproś o udostępnienie nagrań z kamer lub rozmów telefonicznych, które posłużą za dowód w dalszym postępowaniu. Możesz zebrać również własne materiały, na przykład pogróżki wysyłane w es em esach, obelgi od współpracowników, wypisywane pod Twoim adresem z prywatnych profili społecznościowych. Gdy jesteś świadkiem, nagraj niestosowne zachowania i rozmowy lub zrób zdjęcie telefonem. Pokaż dowody pracodawcy, by mógł on wyciągnąć konsekwencje wobec pracowników łamiących przepisy kodeksu pracy.
Co zrobić w przypadku mobbingu? Warto pamiętać, że emocje są złym doradcą, dlatego należy spojrzeć na sytuację chłodno i obiektywnie. Odczekać kilka dni, żeby na spokojnie móc ocenić zaistniałą sytuację. Należy pamiętać przy tym o obowiązkach pracodawcy i przeanalizować, czy na pewno się z nich wywiązuje. Warto dokumentować swoją sytuację, gdybyśmy chcieli skorzystać z drogi sądowej. Pamiętajmy, że w sądzie najpierw powód musi przedstawić dowody mobbingu, a dopiero w następstwie tego pozwany ma udowodnić, że mobbingu nie było. Sytuacja mobbingowa jest bardzo stresująca i człowiek często czuje się odizolowany, myśli, że to on nie pasuje. Dlatego też ważne jest, aby porozmawiać z osobą zaufaną w pracy lub poza nią. To pomoże ocenić sytuację, rozładować stres i emocje. Poczucie wsparcia osób bliskich i zaufanych jest bardzo ważne. Należy również sprawdzić, jaka procedura zgłaszania przypadków mobbingu obowiązuje w naszej firmie, czy mamy zgłosić sytuację do bezpośredniego przełożonego, a co jeśli moberem jest ten właśnie przełożony? Wtedy należy zwrócić się do działu H R, który ma obowiązek zająć się sprawą. Można również poinformować Związek Zawodowy oraz Państwową Inspekcję Pracy, jak już wspominaliśmy wcześniej. Najważniejsze jednak to zadbać o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne oraz o dobro własnej rodziny. Musimy pamiętać, że długotrwałe bycie obiektem mobbingu ma bardzo niekorzystny wpływ na nasze relacje międzyludzkie. Dlatego tak ważne jest dbanie o więzi z najbliższymi nam osobami. Analizując swoją sytuację oraz dokumentację sytuacji mobbingowych, trzeba rozważyć swoje możliwości. Należy zweryfikować, czy sytuacja może ulec poprawie, czy poinformowane jednostki wewnętrzne zajmują się sprawą, czy sytuacja jest już może tak beznadziejna, że trzeba po prostu znaleźć inną pracę. Przede wszystkim pamiętajmy, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. Nikt inny za nas tego nie zrobi. Nie pozwól, aby mobbing się rozwijał. Nie daj się uciszyć. Nie pozwól, aby mobbing miał wpływ na ciebie i twoich najbliższych. Nie pozwól, aby mobbing miał wpływ na twój komfort pracy i dalszy rozwój. Pamiętaj, że to, co ci się przytrafiło, nie było sprawiedliwe, ale nie musi definiować tego, kim jesteś. Wyzbądź się wszelkich skłonności do myślenia w kategoriach ofiary. Tak, padłeś ofiarą, ale jesteś kimś więcej niż to, co cię spotkało. Poświęć czas na ponowne odkrycie tego, kim naprawdę jesteś, a nie tego, za kogo uważał cię dręczyciel. Powinieneś także unikać obwiniania siebie za to, że byłeś zastraszany. To nie była twoja wina. To był wybór dręczyciela. I co najważniejsze, dbaj o siebie. Zwracając uwagę na to, czego potrzebujesz, aby czuć się zdrowo, będziesz na dobrej drodze do wyleczenia się z mobbingu w miejscu pracy. Nie czekaj, reaguj.